Kiedy powstanie ciężki BWP Borsuk, taka ciężka wersja BWP Borsuka? I tu oczywiście można by odpowiedzieć na to pytanie jednym zdaniem. Wtedy, kiedy ktoś zauważy w końcu, że taka wersja jest potrzebna i stwierdzi, że zwykły borsuk, pływający borsuk to oczywiście coś bardzo potrzebnego, ale musi być uzupełniony przez wariant cięższy oraz zrozumie się, że ciężki bojowy wóz piechoty oczywiście może być również bardzo ważnym elementem, ale na niego możemy troszkę poczekać i nie do końca może być tym najlepszym rozwiązaniem. I nie, ja tutaj nie próbuję, jak to na pewno będzie w komentarzach, powiedzieć, że ciężkiego bojowego wozu piechoty nie powinniśmy oczywiście zaprojektować. Tak, ciężki bojowy wóz piechoty powinien zostać zaprojektowany i powinien trafić do produkcji, ale BWP Borsuk powinien być uzupełniony przez ciężką wersję. I tutaj można powiedzieć nawet przez dwie ciężkie wersje, ponieważ powinniśmy opracować pakiet dopancerzenia do pływającego borsuka, czyli produkujemy pływające borsuki, ale też jest odpowiednia ilość takich pakietów dopancerzających, że w razie W dopancerzamy kiedy trzeba, oraz wersja druga, czyli ciężki borsuk, który już z fabryki wypływa dodatkowo opancerzony i jest BWP-em niepływającym. Już wyjeżdżając ma masę 34-35 ton, może nawet więcej. I niestety obawiam się, że o ile ciężki bojowy wóz piechoty może powstać, miejmy nadzieję, że nasz własny, o tyle niestety to spojrzenie tych, którzy decydują, od kilku lat jest podobne i nie jest na tyle szerokie, żeby ktoś zrozumiał, że mając pływającego borsuka, możemy stworzyć jego ciężką wersję, czyli wersję niepływającą, ale za to bardzo dobrze opancerzoną, która już ten dobrze opancerzonego borsuka wyrzuca na kolejny poziom, ponieważ te kilka, 5, 7 ton dodatkowego opancerzenia to jest coś naprawdę bardzo pozytywnie wpływającego na tego BWP. I tutaj może zadam Wam pytanie. Czy Wy też uważacie, że poza zwykłym borsukiem i w przyszłości ciężkim BWP-em potrzebujemy ciężkiego borsuka, czyli niepływającego, ale bardzo dobrze opancerzonego borsuka, który będzie w większości miał te same części co borsuk i będzie go można stosować w bardzo łatwy sposób? Zapraszam do sekcji komentarzy. I oczywiście dziękuję za wsparcie. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo do tego zachęcam i bardzo za to dziękuję. Zachęcam też do oceniania, komentowania, polecania i może przejdźmy do dalszej części materiału. Materiał, jak to pięknie brzmi, tak dosyć poważnie, ale jedziemy dalej.
No już nie mówię o systemie aktywnej obrony, który jest czymś must have, który jest czymś, co w znaczny sposób zwiększa przeżywalność BWP-ów, czołgów, dosłownie wszystkiego. Ale okej. Więc niestety obawiam się, że w ciągu najbliższych kilku lat taka decyzja może nie zapaść, chociaż wydaje się decyzją oczywistą. Posiadając już BWP, którego produkujemy, którego zamówiliśmy i którego można dopancerzyć, wydaje się czymś oczywistym, żeby stworzyć jego ciężką wersję, w przypadku której dodając kilka ton tego opancerzenia i dodając system aktywnej obrony, tworzymy BWP, który nie pływa, ale za to ma poziom opancerzenia na poziomie zbliżonym, przynajmniej zbliżonym do tego, co jest nam oferowane na przykład z zagranicy jako ciężkie BWP. Chciałem powiedzieć borsuki, chodzi o BWP. Ponieważ należy pamiętać, że w przypadku borsuka jest to konstrukcja, która oczywiście ma pewne ograniczenia wynikające z tego, że została zaprojektowana jako konstrukcja pływająca, ale też musiano w nim zastosować na przykład bezzałogową wieżę, która jest zdecydowanie lżejsza od rozwiązań konkurencyjnych, plus tutaj mamy również lekki power pack, czyli silnik plus transmisja są lekkie. Więc borsuk naprawdę może, ważąc mniej o kilka ton od tych ciężkich BWP-ów, mieć poziom ochrony, poziom opancerzenia na zbliżonym poziomie. A ta masa nadal jest ważna. Żebyście to zrozumieli. Tutaj mamy rozwiązania, które są wymuszone przez to, że musi być lekki, że musiał pływać, co powoduje, że jest lżejszą konstrukcją. A w przypadku ciężkich BWP-ów tu nie ma takich potrzeb. Tam ten power pack, to wszystko, przeniesienie napędu jest najczęściej zdecydowanie cięższe. Dodatkowo oczywiście to stwarza problemy, ponieważ mamy cięższy pojazd, musi być silniejszy napęd, większy znaczy się napęd, lepsze przeniesienie mocy, wytrzymalsze, a przez to najczęściej cięższe. Do tego wieże, które tak wyjściowo są na tych ciężkich BWP-ach z zagranicy, są też najczęściej cięższe od naszego ZSSW-30. Więc ten 35-36-tonowy borsuk, już ciężki, już dopancerzony, może mieć taki sam poziom ochrony jak na przykład 42-43-tonowy ciężki BWP. Nie mówiąc o tym, że ten BWP jeszcze najczęściej ma 8 osób desantu. Tu o liczbie tyle, ile ma być tego desantu, to chyba trzeba było pomyśleć troszkę wcześniej, zanim zaczęliśmy się decydować na to, że ten 6, ten 8, a może jeszcze kupimy trzeciego, który będzie miał 7, 9, nie wiem, 12 osób. No to jest bardzo ważna sprawa, jak ta drużyna, jak to wszystko ma się spinać, w co ma być wyposażone. To chyba od tego się zaczyna projektowanie środków transportu dla naszej piechoty, dla naszego zmechu, wiedząc, ilu ludzi trzeba, za pomocą jakiej, ilu ludzi, za pomocą jakiej ilości pojazdów trzeba przetransportować. No my robimy dużo rzeczy od końca. I te ciężkie BWP mieszczące 8 osób oczywiście muszą być większe, żeby pomieścić 8 osób w odpowiednich warunkach, przez co tego opancerzenia musi być jeszcze więcej. Więc 35-36-tonowy BWP Borsuk może mieć wyższy poziom ochrony, może nie wyższy, zbliżony do ciężkich BWP-ów ważących 42-44 tony. A tu nadal lepiej mieć pojazd lżejszy o takim samym poziomie ochrony niż pojazd cięższy o kilka ton. To naprawdę i mniejsze spalanie, i mniejsze zużycie, jeśli chodzi o te zużywające się elementy jak silnik, przeniesienie napędu i łatwiej gdzieś wjechać, wyjechać. To też są ważne rzeczy. Więc projektując ciężkiego BWP na bazie tego BWP, który już posiadamy, to nie jest tak skomplikowane jak budowa BWP od początku. Nie chcemy eliminować zakupów ciężkich bojowych wozów piechoty, my chcemy uzupełnić. Po prostu kupując na przykład 1000 borsuków plus kilkaset pojazdów specjalistycznych na nich opartych, możemy oczywiście kupić 500 pływających borsuków, 500 ciężkich borsuków. Mamy pełną wymienność części, to jest też bardzo ważna sprawa, niesamowicie ważna sprawa. I dokupić 200-300 pakietów do pancerzenia, jeśli widzimy taką potrzebę do tych pływających jakby coś. Niestety takiej chęci decyzji nie ma. Tu nawet nie ma chęci, żeby opracować taką wersję, żeby taka wersja powstała. Czy to w wersji jednej, tej pierwszej, pakiet do pancerzenia, coś co zrobiono z rosomakami w Afganistanie, i wersji drugiej, żeby on od początku wyjeżdżał już dopancerzony i byłaby to wersja oczywiście zdecydowanie lepsza, ponieważ część rozwiązań konstrukcyjnych, które są potrzebne, żeby ten borsuk pływał, można by inaczej, można by to przeprojektować. Więc niestety nic tutaj tego nie zapowiada. I powodów może być kilka. Tu myślę, że oczywiście wiele osób boi się kosztów, boi się tego, że wtedy trzeba by to zamawiać. No, takie obawy też istnieją. Dodatkowo wiele osób jest zaślepiona tym, że te ciężkie BWP, najlepiej cudzoziemskie BWP, no, że mogłaby być dla nich konkurencja. Tu są niewyobrażalne rzeczy takie jak to, że ktoś mógłby chcieć porównać tego BWP na przykład z zagranicy z wersją ciężkiego borsuka i mogłoby się w testach okazać, że borsuk ważący 7-8 ton mniej może mieć zbliżony poziom ochrony. Szok i niedowierzanie wtedy by było. A takie możliwości są.
Ok, więc na razie niestety takich decyzji nie widać, chociaż wydają się logiczne, ponieważ stwierdziliśmy obecnie, że nasze BWP mają zapewniać jak najlepszy poziom ochrony, czyli pływalność jest już nie tak ważna, a jeśli już to i będzie ważna w dwóch, trzech brygadach, czy też trzech, czterech batalionach maksymalnie i stawiamy na to, że BWP ma mieć jak najwyższy poziom ochrony. Co oczywiście prowadzi nas do zaprojektowania, do kupienia ciężkiego bojowego wozu piechoty, który jest już produkowany, dzięki Bogu. I to, który jest już produkowany. I to jest świetna wiadomość. Tylko że logicznym się wydaje, że posiadając BWP, chodzi o Borsuka, którego możemy dopancerzyć, oczywiste, logiczne staje się, przynajmniej w mojej opinii, nie wiem, napiszcie w sekcji komentarzy, że mając taką możliwość szybkiego stworzenia ciężkiego borsuka, nie mówię o tygodniach czy miesiącach, ale mówię o na przykład roku, dwóch, że takie coś tworzymy. Że to jest chyba logiczne, że chcemy mieć dobrze opancerzone BWP, mamy BWP, którego można dopancerzyć, dodać do niego te kilka ton, no to oczywistym jest, że można, a nawet trzeba to zrobić. Zwłaszcza, że może być produkowany na tej samej linii, wykorzystują i będzie w nim wykorzystane prawie wszystkie elementy. Silnik, transmisja, przeniesienie, nawet zawieszenie, które ma pewną zapas do 35-36 ton. W przyszłości chcemy dopancerzyć, możemy modernizować to zawieszenie. Wieża, wnętrze, no wszystko jest. Wystarczy chcieć i stworzyć wersję ciężkiego BWP. Tylko że chyba nie jest to aż tak logiczne dla tych, którzy o tym decydują od lat. Na początku musi pływać, później musi być ciężko opancerzony. No więc oczywiste, przynajmniej jeszcze raz powiem, w mojej opinii jest to, że no to się łączy ze sobą, że tego naszego pływającego borsuka, skoro jest taka możliwość, budujemy też jego wersję dopancerzoną, ciężką, niepływającą, z wysokim poziomem opancerzenia. Tylko że jeszcze raz, to byłby problem, ponieważ mogłoby się okazać, że ten 35-tonowy ciężki borsuk ma zbliżony poziom, w przypadku niektórych cudzoziemskich BWP-ów lepszy poziom ochrony, a w przypadku niektórych tylko troszkę gorszy poziom ochrony i... No ale testów po prostu by się nie przeprowadzało i byłoby dobrze, prawda? Prawda, no to jest takie rozwiązanie. No albo też można wymyślić jakieś wymagania wzięto z kosmosu i później się okaże, że nasz ciężki BW ma zapewniać taką ochronę i załogi, i desantu, jakiej nie zapewniają współczesne czołgi.
Ważące na przykład 60 kilka ton. A tu mamy konstrukcję, która ma jeszcze przewozić desant. No, tutaj zawsze znajdzie się sposób, żeby to zrobić tak troszkę na opak. Ja wiem, że logika to nie jest zawsze najlepszy punkt, jeśli chodzi o tych, którzy podejmują decyzje, ale są rzeczy, które wydają się, przynajmniej moim zdaniem, oczywiste. Takie jak na przykład wyposażenie naszych wszystkich BWP-ów w system aktywnej obrony. Mając taki, którego projektowaliśmy, może nie najlepszy na świecie, no ale może warto by było go dokończyć i kupować go w tysiącach sztuk. BWP, pojazdy specjalistyczne, kołowe transportery opancerzone, czołgi, wyrzutnie, armatohaubice, tysiące sztuk. Tylko wiecie, tutaj gdyby ktoś był pewny, że będzie siedział w tym borsuku, w tym krabie, w K9, K2, Abramsie czy w czymkolwiek innym, no to on by ten system aktywnej obrony, on by go tak popierał, zrobiłby wszystko, żeby ten system został stworzony, wyprodukowany i żeby był jak najlepszy na świecie. I żeby był nasz, żebyśmy mogli go wkładać tam, gdzie chcemy, żebyśmy go mogli modernizować jak chcemy. No ale te osoby nie będą siedzieć w tym Borsuku, w K2, ani ich najbliżsi. No więc po co? To tak samo jak zwiększona produkcja borsuków, dorzucenie ciężkiego borsuka i później ciężkiego BWP. No ale po co się śpieszyć? Przecież są stary 266, przecież są BWP 1. No i problem rozwiązany. Prawda? No niestety nie do końca, ponieważ to jest coś, co wpływa na nasze bezpieczeństwo i niestety no, może się przełożyć na duże problemy w przyszłości. Więc kiedy? Niestety nie wiemy. Niestety to jest gigantyczny problem. A gdy ten borsuk był testowany, gdy był powoli wprowadzany, to dla mnie i dla wielu innych osób oczywistością było, no mówiłem o tym od dawna, żeby powstała jego dopancerzona wersja. Kiedy już nie muszą wszystkie pływać, to go dopancerzmy. No nie po to zrobili jego konstruktorzy, projektanci odpowiedni zapas modernizacyjny, żeby go nie dopancerzyć. No, ale trzeba chcieć, trzeba powiedzieć. Będzie ciężki BWP, który leci chyba siłą tego, że w końcu będziemy coś, żeby łatwiej było go kupić, to najlepiej, żeby ktoś jeszcze dał do tego kredyt, czyli będzie cudzoziemski BWP ciężki.
To idzie tak to siłą rozpędu. Obym się mylił. Mam nadzieję, że w wielu rzeczach, o których mówię na tym kanale, się mylę i mam nadzieję, że za 2 lata będziecie mi wypominać: Marcin, mówiłeś, że nie będzie polskiego ciężkiego bojowego wozu piechoty. A ja będę bardzo się cieszył, że macie powód, żeby mi to wypomnieć. Podobnie z ciężkim BWP Borsukiem, w znaczeniu ciężkim Borsukiem. Oczywistość, ale jej nie widzimy. Czy zaprojektowaliśmy ciężkiego BWP, czy zaprojektowaliśmy pakiety do pancerzenia, czy kupiliśmy licencję na odpowiednie rozwiązania, jeśli chodzi o pancerzenie, czy dowieźliśmy pangolina, czy dokończyliśmy system aktywnej obrony? No to są oczywiście pytania retoryczne. A oczywiście lepiej siedzieć w lepiej opancerzonym BWP-ie. Najlepiej, żeby miał jeszcze system aktywnej obrony. Przeżywalność się zwiększa. I desant, i załoga mogą być pewni, że jednak mają zdecydowanie większą szansę. I druga strona też wie, że w swoich analizach, biorąc pod uwagę możliwość uderzenia na nas, patrzy i widzi. Ich BWP, czyli jedna z wielu rzeczy, które będą wpływały na tą decyzję, no jednak mają wysoką odporność. Zdecydowanie wyższą niż na przykład BWP słabiej opancerzony i bez systemu aktywnej obrony. Więc już zastanowią się dwa razy. I dużo takich elementów wpłynie na przykład na zaniechanie decyzji uderzenia. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ok. Pamiętajcie, że BWP Borsuk ma wysoki poziom, jeśli chodzi o ochronę. Ma szereg rozwiązań bardzo fajnych. Podobnie wieża ZSSW-30. I nie, to nie jest chodzący ideał. Tak, są pewne rzeczy, które można by zmienić, które można by zmodernizować. I jeśli chodzi o przyrządy obserwacyjne, co ciekawe, i jeśli chodzi o pepeki, żebyśmy nie musieli mieć tylko takich, tylko też żebyśmy mieli na przykład własne moskity. I też w paru innych rzeczach można tutaj by je zmodernizować, ponieważ nie ma od razu idealnych rzeczy. No i nigdy nie będzie zapewne, ponieważ pewne rzeczy i w wieży, i w borsuku można ulepszyć. To jest coś oczywistego. No ale pamiętajmy, że zawsze tego typu pojazdy są sumą kompromisów. Tylko że jeszcze raz, my mamy potrzebę posiadania gigantycznej ilości BWP-ów, ponieważ zapotrzebowanie jest potężne. Chcemy, żeby miały jak najwyższą przeżywalność i żeby były w jak największym stopniu produkowane u nas, żeby pewien poziom niezależności jednak był. No a my niestety tutaj nie robimy zbyt dużo, żeby to się realizowało. I tutaj zapraszam do sekcji komentarzy. Jak wy myślicie? Czy ciężki borsuk byłby czymś potrzebnym? Czy potrzebujemy tylko zwykłego borsuka i ciężkiego BWP?
Czy jednak możliwość produkowania ciężkiego borsuka, czy i jego produkcja później jest nam bardzo potrzebna? Zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście dziękuję Wam za uwagę, za to, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie. Zapraszam do wsparcia poprzez Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy. Linki są w opisie. Dziękuję za to wsparcie, dziękuję też za komentarze z super podziękowaniem, za to, że wspieracie ten kanał funkcją Wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję. Polecajcie, komentujcie, sprawdzajcie kartę społeczności, gdzie wrzucam niekiedy materiały z moich innych kanałów. Zapraszam też na mojego Xa. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.